A witam, witam, witam. Dzisiaj mamy coś takiego innego. Będzie wiksa? Nie, nie będzie wiksy. Będzie ekonomia? Nie, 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 nie będzie ekonomii. Ale za to będzie dwadzieścia pięć tysięcy milionów trzysta czterdzieści tysięcy wat, około dwudziestu ośmiu głośników w samochodzie, tuby basowe, subwoofery, wzmacniacze, po prostu łeb urywa! Urywa łeb! Po włączeniu sprzętu na maksa same fotele ponoć masują od drgań basu plecy. A więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy mieli. Uślizg. Ła, fajnie, łe, kurwa, ma ucisk. A więc tak, dojeżdżamy na miejsce. Magnum! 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 To dzisiaj robimy prezentację głośników.
Fake Taxi Bass.
Fake Taxi Bass, tak go to Oskar.
Take me where you are. Take me where you are.
Się bałem się, bo nie wiedziałem, co będzie. Ameryka znów jest u nas, ale dzisiaj nie będziemy gadali o samochodzie. Znaczy trochę o samochodzie też powiemy. Ale sprzęt tu to jest, to jest God damn it, Jesus Christ man. Powiem wam tak, producenci teraz wszystko robią, by auta, by masa auta była lżejsza, bardziej ekonomiczna i w ogóle, i w ogóle. Właściciel powiedział, pierdolę te bzdury. Ma być ciężko, ma być dużo, ma być grubo, ma groć kurwa bas tak, że blacha z gaci sama się odkleja. Tak tu rąbię sprzęt, zaraz wam pokażę. Powiem tak, powiem krótko. Jest pilot do telewizora, który tutaj oczywiście daje nam całkiem fajny dźwięk i jakość w programie. Sprzęt taki, że to za trzy tysiące watów, to za cztery tysiące watów, tam za pięć tysięcy watów. Te pomarańczowe naklejki same mają kurwa za dwa i pół tysiąca watów. Silnik niby trzy i pół, czy tam sześć dwa, czy pięć siedem, nie wiem, w każdym bądź razie on tak dociążył to auto, że nawet jakby był kurwa siedem zero, to i tak by nie pojechał. Ale reakcja ludzi na kurwa grający tu napierdalający bas jest cudowna! Magnum! Tak możemy go nazwać, koła ogromne, dwudziestodwucalowe. Hej, Bass Taxi. Tak się kurwa to nazywa. Oskar, chodź do środka. Drzwi obwiesiły się, ponieważ czterdzieści siedem kilo głośników wjechało na lewe drzwi, czterdzieści siedem kilo głośników wjechało na prawe drzwi. Z tyłu kurwa nie ma nic, ale po otwarciu tylnych drzwi, patrz Oskar.
Co po co się odjebało? Co po co się kurwa... Więc tak, łupież kurwa spada z włosów sam po odpaleniu głośników. Chodzi wszystko, koszulki, szyby wyginają się kurwa w drugą stronę. Te kurwa do trzymania w łapy już się dawno rozregulowały, powiem wam tak. W bunkrze jeżdżącym na kółku masa własna tego samochodu, to jak wyszła z fabryki, to było ze dwie i pół tony. Teraz kurwa ze pięć!
Do trzydziestu, nie? Mieliśmy.
Ale se gra! Ja, więc tak, powiem wam tak! Klakson! Chuj wie, czy działa, bo nie słychać. Ale se rąbie ten sprzęt! Czekaj, czekaj. Powiem wam, powiem wam tak, nie?
Nie da rady wytrzymać.
Ale jest jakość dźwięku rewelacyjna. Nie ma co gadać, tu nie jest naśrupane jakoś kurwa bezsensownych głośników. <laughs> Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kurwa dwanaście głośników policzyłem, że jest na przednich drzwiach. Podjeżdżamy pod przystanek, Oskar! Więc tak, sufitówka jest popielata od szlugów jest sina, decha jest kurwa miękko twarda, ale ja nie jeżdżę tak z, z deską, więc mnie wali to. Pomarańczowe dodatki, pomarańczowe emblematy, tylko dlatego, żeby auto było widoczne z daleka. Ale auto słychać już kurwa z kilometrów pięć. Temu domy. Chuja w ogóle nie jedzie, no ale jak waży pięć ton? Przystanek, przystanek, Oskar. Tu te wszystkie włączniki, to wszystko to jest Mercedes. Tak, to jest prawdziwy Mercedes. I za to chwalimy. Kurwa Magnum na troszkę kurwa podzespołach od Mietka. To mi się podoba.
Chodzi o to, że siedzenia są wyposażone już w masaż. Co trzeba zrobić, żeby dupę i plecy masowało? Wystarczy wyregulować sprzęt na pełną pizdę. W samochodzie wszystko drga, wszystko kurwa się trzęsie. Niestety nie jesteśmy w stanie wam przenieść tego kurwa, żebyście wizualnie to zobaczyli, ale uwierzcie, to co tu się odpierdala, to się dzieją cuda. Teraz się będą działy cuda na parkingu. Reakcja ludzi na pięciotonowe auto napizgane głośnikami jest nie do opisania. Magnum, prawdziwy horsepower. Auto nie ma akumulatora, ma pakiety tytanowo kurwa litowe. I chuj. No tak.